Nie wiem,
無茶しやがって。無茶は お前だろ。
cała ich ekipa strollowała dzisiaj.
来たこっちがしねえよ。
訓練兵、岩で穴を塞いで からもう2日経っている。
A ta już bez emocji, nie? Zero empatii w sobie. Dzień jak co dzień. Siema, z tej strony Suro i zapraszam do 13 odcinka z Attack on Titan. W poprzednim odcinku Eren poszedł spać, odpoczywał. I to w sumie tyle z podsumowania. Nic więcej się nie zdarzyło, nie? Z tego co pamiętam. Co nie, Nezuko Komoda?
Aha, to już zapomniałeś, że Armin dźgał Erena w szyję, ty dzbanie.
To się cieszę, że się ze sobą zgadzamy. W ogóle zacząłem się też zastanawiać, nie? Bo obejrzałem już kupę anime openingów, anime endingów, innych muzyk z anime. Oglądam Attack on Titan. Napiszcie mi w komentarzu, czy już się mogę nazwać tak zwanym mangozjebem. Zanim przejdziemy do oglądania, to jak zawsze wpadnijcie na Instagrama, zostawcie followka i zostawcie też subka na kanale, bo z tego co widzę tutaj, większa część z was ogląda bez subka, a nic was to nie kosztuje. Dobra, lecimy z oglądaniem. A właśnie, jeszcze Janek spierdzielał przy Tytanem. O tym kompletnie zapomniałem.
俺が足引っ張ってどうすんだ。
I co, i pochilluj w domu i będzie git. Nie, on wyjdzie. Musi być zbudowane napięcie, ale czy to jest aby na pewno konieczne?
班長、ここまでです。もう私たちしか残ってない。
Ale kinol.
状況は
Lol, tu te tytany cały czas włażą tu.
巨人5 体扉から来ます。
No i co? No i przeszedł. I o to chodziło od początku.
人がいなくなるまで待つことなんてできるわけがねえ。
Nie, zawróci, to nie może być tak proste.
んだよ、こんな時に。
O właśnie.
じゃあ落ち着け。
A czemu zwracał uwagę, a nie mógł przeciąć karku od razu z bomby?
マルコ、何やってんだ。
Skoro i tak wyleciał za niego.
面倒かけんなよ。
Nie no, co wy robicie?
どうしてトリガーがこんなに硬えんだ。
Dobra. Akceptuję jego dedówę. Nie no, łysy też!
何やって んだ。
O co chodzi dzisiaj?
どっちがだよ。
Co wy robicie? Mieli dwie szanse na rozcięcie karku. <laughs> Nie no, blondyna je tylko sobie radzi. Nie wiem,
無茶しやがって。無茶は お前だろ。
cała ich ekipa strollowała dzisiaj tą akcję.
来た こっちがしねえよ。
I co, który to? Idzie Reno! Ho, ho. Wow! Dobra, już widzę miniaturkę.
アルミン。
エレンが勝ったんだ。今自分の責任を果たそうとしている。あとはエレンを扉まで援護すれば僕らの勝ちだ。
No jeszcze sporo tytanów w środku miasta.
したよ。我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。
Tak, eskortujemy.
絶対に巨人を近づけるな。
Tak jak myślałem w poprzednim odcinku, będzie eskortowanie Erena.
邪魔 をさせるな。エレンを援護するんだ。エレンの元へ向かえ。これは命令だ。分かったか。
了解。
Kurde, ten Janek 2 to dobry przywódca jest w sumie.
板ビ班、何を。巨 人どもが俺らに食いつかないんだ。
A ci... Czemu na piechotę?
食いつかれるまで接近するしかない。そのクソケツに刃 ぶち込んで殺すぞ。
Ta, świetny pomysł. Przegiąłeś.
来た！ 2体かかった。走れ！建物まで走れ！
そんな地上に降り立つなんて自殺行為だ。馬も建物もないんじゃ戦えない。
Nie no, wszyscy dzisiaj trolują. Tak to się nie uda. To nie jest ten odcinek.
板見班に続け！
アルミン、私たちも。
こっちだ！こっちに来い！
Nie no, wszyscy! Jakby mogą odciągać uwagę, okej. A nie łatwiej zabić?
ぐちゃぐちゃに潰れそうだ。
No.
ミカサ、アルミン、何してる。そんなところを歩いてたら巨人の餌食に。ほら、早く来いよ、このノルマ。こっちに来い。
Świetnie. Nie no, zasługiwał na... <laughs> A tego akurat się nie spodziewałem.
外の世界に行きたいと思ったの。
Dobrze, niech myśli o tym. Motywacja.
俺たちはみんな生まれた時から自由だ。それを拒む者がどれだけ強くても関係ない。炎の水でも氷の大地でも何でもいい。それを見た者
Jo! To jest Call Your Name! Boże, jak ja kocham tą nutę, słuchałem z milion razy już. A pierwszy raz na odcinku z soundtrackami właśnie do Attack on Titan. A byłem ciekaw, kiedy to się pojawi.
そのためなら命なんか惜しくない。
No giną z własnej woli.
どれだけ 世界が恐ろしくても関係ない。
Ty! Janka drugiego zabiję.
どれだけ世界が残酷でも 関係ない。
Dobra, mamy jeszcze tego pierwszego.
戦戦え戦え戦え。
Wow.
まだ巨人が。
1 na 1.
そこをどけ。
Dobrze, Polak się musi wpierdolić na sam koniec. Nice! Ike! Wow! Najlepszy odcinek do tej pory. Wow! Ale już wiem, że będę musiał to powociszać. Albo modulować, żeby copyrightów nie było. Yo! Nie, nie. Ten fragment tego odcinka
死んだ甲斐がだな。
top 1 na razie z tego anime.
黄色の煙弾確認。作戦が成功したようです。
Brawo, Pixel, twoja też zasługa.
さら なる援軍を送れ。精鋭班を救出せよ。
No, teraz jeszcze tylko te frytki w mieście i mamy to.
エレンを回収した後離脱します。アルミン、エレンは。
信じられないくらい高熱だ。急いで壁を登らないと。
Au. Do lodówy go.
待ってください。
No, i git. O kuźwa. A temu po lewej co?
アルミン。
Który to ten poker face?
ミカサ。
He?
自由も翼。
Czyli co, to ten szefito? No, dobra.
おい、ガキども。これはどういう状況だ。
Długa historia, długo by opowiadać, może później.
トロスト区に閉じ込めた巨人の掃討戦には丸一日が費やされ、その間、壁上固定砲は火を吹き続けた。
Ojojoj. No właśnie, kupa czasu.
壁に群がった巨人のほとんどが榴弾によって死 滅し、
No ale i tak muszą przeciąć kark, nie? Tak mi się wydaje, no bo strzał z takiej armaty może powstrzymać tytana, ale się zregeneruje, także raczej i tak muszą karki porozcinać.
4メートル級1体と7メートル級1体の巨人の生け捕りに成功する。
だが、
No i spoko, i mamy teściki.
死者・行方不明者207名、負傷者897名。人類が初めて巨人の侵攻 を阻止した快 挙 にそれに 回 避するには、失った 人 々の 数があ まりにも多すぎた。
No spora strata, nie? Jak na to, że praktycznie nic im się nie udało, tylko obronić miasto, a nic na tym więcej nie zyskali niż to, co mieli.
おい、お前、マルコか。
Co za ziomek. Markę Deduwie zrobił?
訓 練兵、彼の名前がわかるのか？
Który to ten z szpiegami, nie?
見ねえと思ったら、でも、こいつに限って、ありえねえ。
Nie, ja coś przegapiłem, czy co?
マルコ、何があった？
彼の名前は？知ってたら早く答えろ。
No, skup się na zadaniu jeszcze.
わ かるか、訓練兵。
A to już bez emocji, nie?
岩で穴を塞いでからもう2日経っている。
Zero empatii w sobie. Dzień jak co dzień.
それなのにまだ遺体の回収が済んでいない。このままでは伝染病が蔓延する恐れがある。
No, też prawda.
二次災害は阻止しなくてはならない。仲間の死を嘆く時間はまだないんだよ。
No, bez kitu, nawet jeśli <laughs> mamy jakieś ataki tytanów na miasto, nie?
わかったか？
To takie rzeczy jak epidemia też mogą się dziać nadal. Nadal mamy katastrofy takie, czy chociażby żywiołowe pewnie.
19班班長、マルコ。
No tak, to jest ten ziomeczek z piegami. Ale mu twarz rozwalił, co?
マルコか。名前が分かってよかった。
Co to jest, serducho tytana? O, jest Saszka.
何ですか、これは。
巨人が吐いた後だ。奴らには消化器官がねえから、人食って腹いっぱ いになったらああやって吐いちまうんだと。
What the fuck?
そんな。
くそ、これじゃあ誰が誰だか見分けつかねえぞ。
O kuźwa, i oni tych wszystkich ludzi muszą z tego wydobyć, żeby się dowiedzieć, kto przeżył. W sensie, kto umarł. Oj, nie chciałbym być na ich miejscu.
ごめんなさい。
謝って も仕方ないぞ。
A tobie co?
早く弔ってやるんだ。
Nie wiem, pierwszy raz u niej emocje było widać na twarzy. Może jakiś crush zginął jej. Okej, mamy Sigmę po prawej.
何 か質問はある？
調査兵団実行部隊のトップ、エルヴィン団長と。
リヴァイ兵長。
Nie jest młodszym kapralem tylko?
どこですか？
No tak, no muszą go jeszcze podtrzymać w zamknięciu, bo nadal nie wiedzą, o co dokładnie chodzi z Erenem.
その鍵は。
ああ、君の持ち物だ。後で返すよ。
No ten klucz w sumie też mega istotny.
君の せいか。シガンシナ区にあるイエーガー医師の地下室。そこに巨人の謎がある。そうだね。
Okej.
はい、おそらく。父がそう言ってました。
お前は記憶喪失で、親父は行方知れずか。随分都合のいい話だな。
リヴァイ、彼が嘘をつく理由はないとの結論に至ったはずだ。まだまだわからないことだらけだが、今すべきこと、ウォールマリアの奪還が必要となる。
Okej, dobry i zły glina. Kurwa, jak cały dzień walczyli.
破壊されたあの扉を速やかに塞ぐには、
Jeśli oni cały dzień walczyli, żeby odbić ten mały skrawek tego muru, to jeśli mają tak ogromne tereny i miliony tytanów dookoła, to powodzenia, GG.
おそらくは君と同じ原理だろう。君の意志が鍵だ。この絶望から人類を救い出す鍵なんだ。
俺が駆逐してやる。この世から一匹残らず。
No cel się nie zmienił.
おい、さっさと答えろ、グズ野郎。お前がしたいことは何だ？
W sumie cel się nie zmienił, nie? Nadal chcę powybijać tytany, tylko też dostać się do piwnicy.
調査兵団に入って、とにかく巨人をぶっ殺したいです。
O, była ta iskierka wokół.
俺はこいつを信用したわけじゃない。こいつが裏切ったり暴れたりすれば、すぐに俺が殺す。上も文句は言えんはずだ。
W sumie można było się spodziewać, nie?
俺以 外に敵役がいないからな。
Że Eren nadal będzie zagrożeniem.
認めてやるよ。
Jest szansą, ale mimo wszystko nadal nie wiedzą, o co z nim chodzi, więc może być zagrożeniem.
お前 の調査 兵団入団を。
Czyli dopiero teraz będziemy jeździć za mur i to z tym ziomeczkiem, tym kapitanem. Kuźwa, przez to, że się tak dzisiaj jarałem, nie zauważyłem, jak mam już ciemno w pokoju. Ogólnie, ale może coś będzie mi jeszcze widać na sam koniec. Dosłownie to, że puścili Call Your Name, jak Eren szedł z tym głazem, to sprawiło już sama ta nuta, że to był najlepszy moment do tej pory w całym anime. Już nawet walić to, że mi copyrighty powyskakują i będę musiał modulować ten dźwięk. Kuźwa, cieszę się, że dosłownie w takim zajebistym momencie akurat dodali tą nutę. Boże, jakie to było dobre. I przyszłe odcinki też się mega fajnie zapowiadają, jeśli będziemy w końcu za murem. Razem z tym kapitanem Kapitanem Pokerface'em, no nie pamiętam imienia, ale ten, co miał iskierkę wokół, jak Eren powiedział, że chce wyrżnąć tytany. No i dobre mi się sympatyczne. To by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu waszą opinię na temat tego, co się dzisiaj stało w tym odcinku, bo moim zdaniem naprawdę top 1 z tych 13, które pojawiły się już na kanale. Oczywiście wpadnijcie też na Instagrama, dziękuję za donaty i widzimy się w przyszłym odcinku. Na razie.